Buongiorno, come stai? Mam nadzieję, że wszystko w porządku u Was, jesteście zdrowi i gotowi na nowy odcinek. Jeżeli tak, to lecimy z nim! W dzisiejszym odcinku bierzemy zupełnie kogoś nowego pod lupę. Chłopak w dużej mierze udostępnia swoje filmiki o kuchni amerykańskiej. Ostatnio parę włoskich przepisów wrzucił, więc chciałem się przyjrzeć razem z Wami. Zobaczmy, czy będzie je zniekształcał tak jak Amerykanie i większość na polskim YouTubie, czy zobaczymy jakiś oryginał. Nie przeciągajmy, vai andiamo!
Dzisiejszy przepis będzie strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o moje gusta, bo Rzymianie, jak się okazuje, też lubią kombinować i przed Wami dzisiaj pasta alla zozzona, czyli
Dokładnie, nie tylko Rzymianie lubią kombinować, ale i Włosi. Jest wiele nowych dań, które nie są nazwane carbonara, pasta alla gricia, tylko zupełnie inaczej, bo jak dodajesz jeden, dwa, cztery, pięć innych składników, to to danie będzie już zupełnie inne. Będzie miało zupełnie inne imię, nazwisko. A to jest taki sygnał dla Pascala Okrasy, że jak coś zmieniasz, to te danie już nie będzie te same i nie będzie tak samo się nazywać.
połączenie czterech klasyków z Rzymu: carbonary, cacio e pepe, alla gricia oraz amatriciany. Także mamy cztery klasyki
Oh my god! Wow! Szapoba, jak dotąd jest bardzo dobrze.
w jednym, ale jakim cudem w ogóle to się może udać, że mamy takie, takie kombo w jednym i to faktycznie jest dobre? Jest bardzo proste wytłumaczenie. Jedziemy. Można to w sumie nazwać ewolucją rzymskiego makaronu. Na początku mamy ser pecorino oraz pieprz, czyli cacio e pepe, cacio pepe, jak nazwa wskazuje, czyli podstawowy makaron rzymski. Następnie, kiedy dodamy do tego guanciale, robi się z tego alla gricia, pasta alla gricia, a jeśli skręcimy i dodamy do tego żółtka, zrobi się z tego carbonara.
Pasta alla gricia.
Ale jeśli dodamy do tego sos pomidorowy, wyjdzie nam amatriciana. I stąd
Tylko że w amatryczanie nie ma jajek. To musicie zapamiętać. Zapomniał o tym.
właśnie te cztery znalazły wspólną drogę. Dlatego jak widzicie, kombinacja zarąbista. Zróbmy dzisiaj taki makaron rzymski ostateczny. Jedziemy. Niezależnie od tego, czy gotujecie, czy nie, warto jajka sparzyć we wrzątku przez jakieś dziesięć sekund, żeby nie było, że salmonella czy coś. A tak możecie wtedy bezpiecznie, spokojnie sobie używać takiego jajka. dziesięć sekund i z głowy. Szybkie podsumowanie, co jest potrzebne. Pecorino kupicie bez problemu w każdym markecie. Możecie zastąpić ostatecznie jakimś na przykład parmezanem lub grana padano, będzie słodsze, ale też zadziała. Pieprz oczywiście to jest bez problemu. Jajka ważne, żeby były w temperaturze pokojowej i sparzamy, żeby nie było. Sos pomidorowy oczywiście, pomidory z puszki jak najlepszej jakości, tu nie trzeba dużo mówić. Guanciale. Guanciale bez problemu możecie zamówić sobie online. Makaron w tym przypadku rigatoni.
Jak dotąd muszę powiedzieć, chłopie, idziesz jak burza. Wielkie plus dla siebie. Brawo!
Pozostaje jeszcze składnik ostatni, czyli kiełbasa włoska. Za chwilę ją przygotujemy. Ok, przejdźmy do kiełbaski. Może być pikantna, może być normalna. W każdym razie we Włoszech używa się kiełbaski. To u nich po prostu kiełbaska. W Stanach na to mówią Italian sausage, więc u nas to nie jest zbyt popularne. U nas są, wiadomo, nasze kiełbasy
Można też dostać, jeżeli ktoś jest zaciekawiony, gdzie można taką włoską kiełbaskę kupić, piszcie w komentarzach, podam linka Wam.
polskie przyprawiane po naszemu. A we Włoszech one są bardzo specyficznie przyprawiane. I tutaj spróbuję dzisiaj zrobić taką uproszczoną wersję kiełbasy właśnie takiej pikantnej włoskiej, powiedzmy. No on nie będzie tak w stu procentach, ale tak, żebyśmy na polskie realia mniej więcej sobie to odtworzyli. Podstawowe przyprawy, które będziecie znali. Ogólnie zaczynamy od mięsa. Tu jest z łopatki wieprzowej albo z szynki. Trochę soli, czosnek w proszku, papryka w proszku, płatki chili, w moim przypadku gochugaru, ale możecie, jak chcecie takie faktycznie włoski smak, to polecam.
Mogą być, oczywiście.
W Auchanie są kalabryjskie papryczki w słoiczku takim malutkim.
Też mogą być jak najbardziej.
Nie jestem pewien, czy padło nazwa kalabryjskie, ale są takie papryczki włoskie, takie maciupkie słoiczki i one są bombowe, idealnie by tu pasowały.
Całkowicie się zgadzam, oczywiście możecie trochę ostrzej zrobić, jak ktoś nie za bardzo trawi ostrego, bo też są takie osoby, to oczywiście możecie tej ostrej papryczki nie dodawać. Idźcie na skróty i kupcie te kiełbasy. Nie są drogie, a wysokiej jakości z Włoch sprowadzane.
Pojawiają się dwa zioła, dwie przyprawy, których u nas się rzadko używa, nasiona anyżu oraz nasiona kopru włoskiego i to właśnie one będą tutaj robiły bardzo specyficzny zapach i smak tej kiełbasy. Nie będę dawał tego dużo, bo to jest bardzo aromatyczne, jest bardzo wyczuwalne ze względu na to, że my w Polsce tego nie jemy, więc ta kiełbasa będzie dla nas po prostu, żeby nie była zbyt intensywna, to trzeba z umiarem to. Także na oko doprawiam. Możecie dodać trochę oliwy, jeżeli chcecie, żeby było bardziej tłuste. Ja tutaj, że dużo będzie tłuszczu w tym wszystkim dzisiaj, to nie będę dodawał. O, coś takiego i zaraz zobaczymy, jak to wygląda po wymieszaniu. To mi też przypomina kiełbaskę, którą zawsze robię z przepisu Tony'ego Gemignani do jego pizzy New Yorker. Jest bardzo, bardzo fajna jest ta kiełbaska. W sumie żałuję, że jeszcze nie nagrałem o tym odcinka, bo myślę, że to jest warte, więc myślę, że to jest dobry trop, żeby zrobić o takich kiełbasach niepolskich odcinek. Dobra, mieszam.
No, będę bardzo ciekawy na taki odcinek, więc muszę powiedzieć Tobie, że
Dobra, zdecydowanie więcej papryki. I właśnie tu by się przydała ta papryczka ze słoiczka, o której mówiłem, bo ona jest taka właśnie w takiej zalewie tłustej i to zarąbiście działa. Tam jest taka oliwa jakby paprykowa. Zaraz zobaczę, czy nie mam gdzieś swojej. Finalnie dodam odrobinę oliwy
można oczywiście.
i mieszam dalej. I okej, mamy taką kiełbaskę, ona będzie tutaj idealnie się nadawała. Ok, wszystkie składniki mamy gotowe, więc lecimy po kolei z przepisem. Na początek przygotujemy sobie guanciale. Odkrajamy te ranty, bo to jest skóra i nam się nie przyda w tym przypadku.
Dół też. O, bardzo dobrze.
Zachęcam zachować, żeby sobie na przykład
Bardzo dobrze. I te ranty będziesz mógł je użyć do przysmażania, bo wytopi Tobie oleju naturalnego, więc to jest naprawdę... Mm. Albo później sobie do jajecznicy dodać. O matko jedyna.
wytopić tłuszcz do jakiegoś innego makaronu z tej skóry. I teraz kroimy go w taką większą kostkę, powiedzmy.
Dokładnie.
Takie paski.
Jak dotąd muszę powiedzieć, jestem pozytywnie zaskoczony.
Taki szczegół, o którym nie wspomniałem, a warto, że potrzebna jest jeszcze nam oczywiście cebulka, więc tutaj cebulka oraz
Całkowita zgoda. Cebulę dodajemy. Bardzo dobrze. Myślałem, że zapomniałeś o tym.
czosnek.
Czosnku nie dodajemy. No, jeden minus.
W kwestii czosnku zostawiam Wam dowolność, możecie posiekać w
Nie możecie użyć. Jedyny minus, który muszę Tobie dać.
plasterki albo zgnieść na wyciskarce. Ja tak zrobię. Jakoś tak preferuję, zawsze dla mnie to ma więcej smaku. Teraz patelnia, wrzucamy guanciale, włączamy i powoli niech się tłuszcz wytapia i zaczynamy to przysmażać tak delikatnie.
Dokładnie.
Guanciale nam się grzeje, w tym czasie przygotowujemy carbonarę. Wskakuje pecorino romano i trzy żółtka.
Ile jajek użyjecie, to zależy, ile osób będzie jadło u Was. Na trzy osoby używacie czterech jajek. Trzy żółtka, jedno całe.
Przypominam, że ważne, żeby były sparzone jajka, w razie czego, plus żeby były w temperaturze pokojowej, bo będzie dużo łatwiej kontrolować wszystko na, na patelni. I do tego sporo świeżo zmielonego pieprzu. Mieszamy. Na razie nam wyjdzie z tego taka gęsta pasta, ale potem jak dodamy do tego wodę z makaronu i trochę tłuszczu z guanciale, to się zrobi taka pasta, która tu będzie idealnie pasowała.
Idealnie.
Dobra, guanciale mamy pięknie zarumienione, tłuszcz musimy teraz oddzielić, wyjąć guanciale. Teraz połowę tego tłuszczu odlewamy, a resztę zostawiamy.
Nie musimy, ale możemy oczywiście.
Teraz włączamy ogień, tłuszcz zostaje, palamy maszynę. Ten pieprz możecie wywalić, jeżeli nie chcecie, ale on tutaj będzie fajnie robił. Nic się nie przypali, zapewniam. Wrzucamy mięso, a z tej strony od razu czosnek i cebulę. Ok, to się już zaczyna ładnie tegować i teraz to pięknie mieszamy. Zmniejszam ogień, bo trochę przesadziłem. A w międzyczasie jeszcze jedna rzecz. Wrzucamy makaron. Nastawiamy jedenaście minut. Tu było trzynaście według czasu, ale będzie takie mega
Trochę przesadziłeś, jak chodzi o makaron. Za mały garnek, za mało wody, trochę za mało się gotował. Ta woda musi bąbelkować, musi być taka prawie jak wulkan.
al dente przy jedenastu i wtedy jeszcze w sosie dojdzie przez kolejne trzy cztery minuty, będzie akurat. Przyprawiać tego nie musimy, bo mamy pieprz z guanciale plus pieprz z pecorino tutaj dodany, plus sól, mega dużo soli z guanciale, więc też jest sól w tej kiełbasie, więc moim zdaniem nie ma potrzeby tego przyprawiać, ale jeszcze za chwilę sprawdzimy, jak sobie podsmażę, to spróbuję.
Dobra, sprawdzam smak. Jest git, bardzo fajne. Jeżeli ktoś lubi bardziej słone, to może tutaj na tym etapie dosolić. Moim zdaniem jest w sam raz. No i teraz wjeżdża passata, jak tam, co tam macie. Ja mam pomidory dobrej jakości, więc
Doprawiamy według własnego smaku. Ale pamiętajmy, że makaron w takim wypadku nie dosalamy.
użyję takich, żeby nie było zbyt rzadkie. Ale jak użycie pas-, użyjecie passaty, to oczywiście to się ładnie zredukuje.
Dobrze?
Mięsko nam się tutaj smaży w sosie elegancko, więc teraz przygotujemy sobie tą, do końca tą carbonarę, dodając do niej trochę wody z makaronu.
Dokładnie. Bardzo dobrze.
Chodzi o to, żeby to lekko tak jakby zahartować przed, przed ciągiem dalszym.
Chochelką dodawaj, tą małą łyżeczką to tak szczerze powiedziawszy, to tak nie za bardzo.
I teraz dodajemy jeszcze jedną rzecz, tłuszcz z guanciale. Tylko ja go wsadziłem do zamrażarki, żeby nie był ciepły, żeby na razie był temperatury pokojowej, żeby tutaj nam się nic nie ścinało.
Temperowanie się nazywa ogólnie.
Więc mamy teraz tłuszcz z guanciale. No i zrobiła nam się taka pasta elegancka. Dam jeszcze trochę wody z makaronu.
Tu następny błąd, następny minus, który mogę Tobie dać. Ten tłuszcz też może być gorący, tak samo jak gorąca woda. Przygotuję na dużą temperaturę, która jest na patelni i dzięki temu Twoje jajko się nie zetnie, nawet jak zapomniesz palnika wyłączyć.
On już się kończy gotować. Proszę bardzo. I za chwilę jeszcze nad parą wodną, jak już przerzucimy makaron tutaj, to nad parą wodną tego garnka sobie
No powiem, trochę więcej wody bym y, Tobie polecił dodać do tego, ale okej.
lekko podgrzejemy ten sos. Za chwilę będzie moment, w którym trzeba będzie bardzo spinać poślady, że tak powiem, bo będzie trzy minuty, cztery na maksymalnie, żeby makaron doszedł w sosie. W tym czasie musimy carbonarę lekko przygotować, podgrzać,
<laughs> Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy.
Widzę, chłopie, że masz dużo więcej pojęcia o gotowania niż dziewięćdziesiąt procent kanałów, które niby zajmują gotowaniem na polskim YouTubie.
a potem ten sos do tej carbonary wrzucić i wymieszać i, i zrobić top w guanciale. Także tu będzie trzeba pilnować czasów, żeby nic, nic nie zepsuć, żeby się tutaj nam nic nie rozpierdzieliło. Lecimy. Szybki tweak, jednak dam trochę soli do tego. No to co? Zaczynamy zabawę. Jak widzicie, tu elegancko sobie pracuje, makaron dochodzi w sosie i dosłownie za chwileczkę, za jakieś dwie minuty będziemy to łączyć ze sobą. Mocno się nie podgrzało, bo dużo wody nie było, jakbyście mieli większy garnek, ale jest przy prawie czterdzieści stopni, więc myślę, że jesteśmy gotowi do ostatecznego łączenia.
Jeśli wychodzi zbyt gęste, to
Nice.
Pierwszy raz widzę na polskim YouTubie coś tak bardzo kreatywnego, a zarazem poprawnego. Wielki plus dla Ciebie.
możecie trochę wody do z makaronu dodać. No myślę, że jest tutaj idealnie. Sosiwo się zrobiło idealne. Oczywiście więcej makaronu by się przydało. Dam kilka sztuk guanciale, żeby się
Jest dos, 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 dosłownie idealnie.
tutaj wymieszały, a resztę damy na top. Przy okazji sprawdzę temperaturkę. Mamy sześćdziesiąt jeden stopni. Idealnie, tak żeby się nie ścięła. Finish dużej ilości guanciale. A co? Czemu nie? I na górę pokaźna ilość pecorino romano. Dla dekoracji jeszcze troszkę pieprzu.
Widzę, że masz wielką wiedzę. Szkoda tych dwóch minusów, które musiałem Tobie dać. Razem z kanałem Top Gar, czy nawet Grzegorzem Caputą. Grzegorz Caputa dużo niżej od Was się plasuje, ale Top Gar i Ty. Polecam ten kanał. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie o tym filmiku. Życzę Wam miłego dzionka, do usłyszonka, arrivederci, amici.